Hejka, to ja Patrycja. Kocham rankingi na TikToku, tego to nie znam.
Jestem Karolina, Biwigan. W ogóle to mam crusha na Natalii.
Jestem Filipek, co ty robisz, głupia pindo? A.
Jestem Natalia, kocham Boga, zrobię wszystko dla Niego. Alleluja!
Jestem Magda, a ja mam swój kokos, w ogóle jakiś typ mnie dusił.
To ja Sharon. Mówię po polsku dzięki magicznemu grzybowi.
Jestem Monisia. Usługi prywatne od pięćdziesięciu złotych i kupno magicznych przedmiotów.
Jestem Iza, niezłe gówno się wjebałam.
Jestem Sara, uciekłam z psychiatryka.
Jestem Anynos i zniszczę tiktokerów.
Hej Ruben, we need pogadać now!
What do you want from me?
Ja wiedzieć that ja broken up z tobą, ale musisz nam pomóc. Cesarzowa internetu została porwana.
That's not my problem. We over don't talk to me, bitch. I take my item and I go away, lesbian slut.
No co za chamska menda. Będę w sumie tęskniła za jego wielkim ding-dongiem. Właśnie miałam zadzwonić do Natalii. Jaka jest w ogóle godzina? O, już piąta rano, szybko ta noc nam zleciała. Dobra, dzwonię do niej. Jest dziś czwartek i w te dni nic nie robi.
Karolino, powaliło cię? Czemu dzwonisz do mnie o piątej rano?
Wiem, że nie chcesz ze mną gadać, ale potrzebujemy twojej pomocy, cesarzowa internetu. Patrycja została porwana i musimy ją uratować. Każda pomoc się przyda.
Dobra, pomogę wam.
Dziękuję tobie, jesteś boska.
Nie robię tego dla ciebie, tylko dla Patrycji.
Oczywiście, spotkajmy się. U Filipka.
Spoko.
Hej, jestem już. I jak wygląda sytuacja?
Na parkingu nikogo już nie było, jak poszłyśmy z Magdą.
Śladów też nie było.
A Monia wam coś powiedziała?
Jak na razie wiemy tyle co nic.
Mówiłam, że nic nie wiem.
Dobra, zamknij się, głupia pindo.
A gdzie Ruben i Natalia?
Ruben odszedł, a Natalia, co dopiero wstała, więc powinna być zaraz tutaj.
O, współczuję ci straty ukochanego.
Co? On żyje. On po prostu spierdolił po tym, jak mu powiedziałam, że czuję coś do Natalii i że jego klawisze nie sprawiają mi już frajdy.
Hejka, jestem już, sorka za spóźnienie.
Spoko, nic się nie stało. Najważniejsze, że jesteś z nami. Dziękujemy.
Ma ktoś wreszcie jakiś pomysł? Musimy uratować cesarzową internetu jak najszybciej. Urodziny już za dwa dni.
Nie uratujemy jej, jeśli ten babo chłop nie będzie z nami współpracować.
E, przestańcie mnie nazywać babochłopem. Mówiłam wam, że nie wiem, kim jest Anynos.
Ale musiał mieć coś takiego charakterystycznego. Mm, może czułaś jakieś perfumy lub do kogoś miał głos podobny do kogoś, no nie wiem, cokolwiek.
Wiem tylko tyle, że mówiła na siebie w płci żeńskiej, a perfumy to bardziej alkoholem było od niej jebać.
Okej, no to wystarczyło zrobić listę podejrzanych z podobnymi cechami.
To niezłe mi cechy, alkoholizm X D.
Zapewnie Patrycja aka cesarzowa internetu.
Miała jakichś wrogów, dlatego ją porwali.
Jak wyzywa innych od babo chłopów, to się nie dziwię.
Cicho, małpo, ale to racja, zapewnie miała jakichś wrogów, dlatego została odkupiona od Monisi.
No nic, kochani, musimy najpierw ustalić, kto to może być i zrobić listę.
Czekajcie, ja chyba wiem, kto może być pierwszy podejrzanym.
Kto?
Kto?
Pierwszą osobą, która może to być, jest Ela Gawin.
To ma sens, cesarzowa internetu dała jej bana na imprezę.
Ja sobie przypomniałam coś. Jak ostatnio byłyśmy na lodach z Patrycją, to przez pomyłkę wywaliła lody od Lasuczity na ziemię i ona powiedziała, cytuję, zniszczę cię tempa pizdo.
Ja też coś pamiętam, jak byłyśmy na zakupach, to wyśmiała sylwetkę od cukrowej Anki i Anka zapłakana wybiegła i cytuję, powiedziała, że pożałujesz jeszcze tego.
Ja pamiętam, jak jeszcze mówiłam po angielsku, to cesarzowa internetu wyśmiała Izabelę Kisio Skorupę, bo próbowała do mnie zagadać po angielsku, a jej angielski jest jak mój polski w tamtym czasach, co umiałam tylko powiedzieć pindol i cipa. Więc Iza powiedziała, cytuję, że rozkurwie cię jak muchę, Patrycja.
Okej, czyli mamy czterech podejrzanych: cukrową Ankę, Elę Gawin, Izę Skorupę i Lasuczitę.
Może się pogrupujmy i niech każdy pójdzie do kogoś.
Dobry pomysł, zrobimy tak. Natalia pójdziesz z Karoliną, Filip ze mną, a Sharon z Moniczką, okej?
Wow, super plan, ale wiesz, że mamy czterech podejrzanych jak na razie, a nas jest sześciu i zrobiliśmy grupy po dwie. Kto pójdzie do ostatniej osoby?
O Boże, to brzmiało jak zadanie z matmy. Typu Ania miała trzydzieści kilo jabłek i siedem kilo dała mamie, potem zabrała kolejne dwanaście kilo jabłek, dwa zjadła po drodze. Ile Ania ma kilo teraz?
Zróbmy tak. Ja z Karoliną pójdziemy do Lasuczity, Sharon i Monisia do Kisio, a Frucik i Magda do Eli Gawin. Potem, jeśli nikt z nich nie był podejrzanym, spotykamy się u cukrowej Anki. Okej?
Super plan, dobra ekipa do dzieła, zostały nam tylko dwa dni.
Kto napierdala mi po drzwiach? No kurwa, przestań. Spierdalaj. W domu nikogo nie ma, kurwa. A pojebało kogoś? Czy wy mi kurwa drzwi wyjebaliście?
Gadaj, Pindo, gdzie jest cesarzowa? Raczej Patrycja.
A skąd mam to kurwa wiedzieć, co ja jebana telepatka?
Co robiłaś pomiędzy dniem wczorajszym i nocą?
Nie wiem, kurwa, może live robiłam, albo kurwa chlałam jak zawsze.
Może ktoś to udowodnić.
Nie wiem, kurwa, Boga się spytaj.
Czekaj, ja jej przeszukam mieszkanie.
A se przeszukaj, jak znajdziesz czystą, to mi możesz podać. A, papierosy mam w kuchni jak coś. W ogóle czego chcecie ode mnie?
Patrycja została porwana i jesteś jedną z podejrzanych.
Niby czemu?
Podała ci bana na wejście na party. W ogóle w mieszkaniu nic nie ma.
Szczerze to w dupie mam jej party, tutaj mam lepszą imprezę.
E, dobra, Filip, idziemy. Tutaj niczego nie znajdziemy oprócz biedy, smutku i brudu.
A, no to okej. No to papa Ela Gawin.
A co z moimi drzwiami? W sumie mam wyjebane w nie, idźcie już sobie.
Hello Valerii, yes, yes, izmy. Nie, nie, kurwa nie. Żadna bezzębna Monika. Jakie usługi? Pan mnie pomylił, ja nie daję. Wiesz co pan? Spierdalaj. Ja mu kurwa dam usługi bezzębne. Znowu ktoś pomylił mój numer telefonu z tą bezzębną gnidą Moniką.
Ej, Izabela Skorupa, sprawę mamy.
O kurwa, o wilku mowa. Ty ciebie nie pojebało? Czy ty kurwa podałaś przez pomyłkę wszystkim mój numer jako twój?
No podałam twój, bo mój firmowy zablokowali. A co klienci dzwonili?
Ja ci kurwa zaraz dam. Teraz dzwonią do mnie jacyś napaleni z Bokole i pytają, ile bez gumy.
No to powiedz, że pięćdziesiąt z gumą, siedemdziesiąt bez gumy.
Dobra kurwa, spierdalaj i daj mi spokój, przez ciebie muszę numer zmienić.
Najpierw nam powiedz, co robiłaś wczorajszego dnia i nocy.
A co ja kurwa na komendzie jestem? Co mogłam robić? Spałam jak normalny człowiek, debile zajebane. A wczoraj to Instastory robiłam. Możecie se zobaczyć, imbecyle.
Okej, spokojnie. Potrzebujemy pomocy, ponieważ Patrycja została porwana. Najpierw przeze mnie, ale potem ją sprzedałam jakiemuś Anynosowi.
Anynos? Coś kojarzę to nazwę.
Wiesz, kto to może być?
Szczerze to nie wiem, ale mogę się popytać kogoś, czy coś wiedzą.
A co chcesz za to?
Żebyś dała mi święty spokój i przestała używać mojego numeru jako numeru twojej firmy, imbecylko z kutasem.
Spoko, to daj nam znać co i jak.
Bye.
Że czarni zaczęli płynnie mówić po polsku. Dziadek by nie uwierzył. O kto do mnie dzwoni? Słuchaj mnie. Jeśli jeszcze raz do mnie zadzwonisz, to cię znajdę i rozkurwię. Ja tu nie daję żadnych usług w naturze, imbecylu jebany.
Nie dlatego do ciebie dzwonię, Izabelo. To ja, Anynos, i zapraszam cię na prywatne spotkanie. Mam do ciebie biznes życia.
No i to ja rozumiem.
Dobra, kochani. Dzwonimy na sto dwanaście, że umarła mi lalka Barbie i potrzebuje reanimacji. Dobra, kochani, dzwonimy po piekarni.
Okej. Czyli to jest ta cała Lasuczita, która została zamknięta w psychiatryku przez swoją babcię?
No.
Czyli co? Zadanie zaliczone.
No, chcesz iść może na lody? Mamy dużo czasu.
Spoko.
Dobra, kochani, zadzwonimy do twojego starego, kiedy w mlekiem wróci. Kurwa, pojebało kogoś?
Zbieraj się, idziesz ze mną, zemsta czeka.
Wreszcie ha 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 ha.
Dobra, jesteśmy już. Monika, spierdalaj z mojej kanapy. Nie zasłużyłaś sobie na niej siedzieć.
Ale jestem zmęczona, więc sobie usiadłam.
Jak zasłużysz sobie i tobie wybaczymy, to se usiądziesz, pindo głupia, a teraz złaś.
Więc jak tam u was wygląda raport, kochani?
Lasuczita siedzi w psychiatryku, więc nie mogła tego zrobić.
Potwierdzam.
To też nie mogła być Izabela.
Powiedziała, że jak się dowie coś o Anynosie, to nam powie.
No u nas też dupa. Żadnych dowodów na Elę Gawin.
A co z cukrową Anką?
Byłyśmy u niej. I też twierdzimy, że to nie ona, a zwłaszcza, że od tygodnia jest w szpitalu. Za dużo cukru z masłem się nażarła.
No to jesteśmy w sumie w dupie. Nie mamy na nikogo innego dowodów, a zostały tylko niecałe dwa dni.
Izabela do mnie dzwoni.
Wiem, kim jest Anynos.
Kto to jest?
Magdalena Kłosowska.
Boże, gdzie ja jestem?
Witaj w mojej tajnej bazie, gdzie będziemy cię przetrzymywać i torturować.
Czyli już nigdy mnie nie wypuścicie?
Zostaniesz tu do końca twojej imprezy urodzinowej. Po imprezie cię wypuścicimy. Naszym celem jest to, żebyś nie była na swojej imprezie urodzinowej, która planowałaś od dawna.
Boże, to jest jakiś koszmar, proszę nie rób tego.
Zaraz cię przedstawię nasz zespół.
Czy ty jesteś upita?
Spierdalaj, teraz poznaj mój zespół.
Witaj, ha, ha, ha.
A ty nie miałaś być w psychiatryku? Tam jest twoje miejsce?
O ty próchno, zaraz pożałujesz.
Spokojnie, mamy prawie trzy dni na to, żeby ją torturować, haha.
Boże, co ja mam zrobić? Potrzebuję pomocy. Jak dać znać moim przyjaciołom?